Witajcie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Enclave. Tutaj w tej misji Deserted Temple, którą źle przetłumaczyłem na pustynną świątynię. Prawidłowe tłumaczenie to opuszczona świątynia. E, po tej misji mamy do, do przejścia dwie różne lokacje. Właśnie w poprzednim odcinku znalazłem mapę do Forbidden Atgard i może sprawdźmy, co tutaj się znajduje. Tutaj mamy tryb Survival. Na razie poziom easy. A, i jeszcze mamy sprostowanie. W poprzednim odcinku nie, nie uratowałem księżniczki, a druida. Druidkę, nie wiem, czy jest jakaś żeńska forma e, tego słowa, ale mamy druida. Na razie jej nie będę używać, może w następnej mapce. A ja zagram rycerzem standardowo. E, kupię sobie sejmitar. I może pancerz. A nie mam teraz pieniędzy na pancerz. Hmm. Na czym to polega? Wezmę ten longsword i wezmę pancerz. Proszę. Kuszę schowam, bo mi kusza, bo w sumie w poprzednim odcinku się przydała. Bądź co bądź. Dobra, wejdźmy do gry. Jak to mówiłem, jest to syp, tryb e, survival. Mamy za zadanie przetrwać. Nie jest to ciężkie zadanie na poziomie easy, aczkolwiek już na hardzie i pod koniec normala mamy pewne kłopoty. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Kurde, muszę ściszyć muzykę, bo mogę trochę głośno gadać. Tryb survival przydaje się tylko po to, aby zyskać złoto. A złoto jest przydatne, jak już mówiłem w poprzednich odcinkach. Mam nadzieję, że zrobię e, ten tryb jak najszybciej. To będzie pojedynczy odcinek z tego trybu survival. Tutaj mamy goblina fanatyka. Jak widzicie, to jest mocniejsza już bestia, która, o jeny, ale mocno ryje. Czuję się jak, jak w Rune. Jak Blade of Darkness też po części. Bo tam też mi się zdarzało, że, że byłem na tak niskim poziomie zdrowia. I to w dodatku przed ciężkim przeciwnikiem. Ale tutaj chyba uda mi się. Chociaż nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, ponieważ tutaj mam jeszcze asasynów. Jedyne, co mnie dziwi, to wciąż brak... O, jest, dobrze. Poziom ukończony. Otrzymałem sto sztuk złota oraz y, przejście do następnego etapu, czyli do medium.
No już mam nauczkę po tym pierwszym etapie, że muszę cały czas uważać. Wezmę może jedną miksturę zdrowia, może się przydać. W szczególności gdy zacznie się robić gorąco. Enter the game. Ok. I mamy już, jak widzicie, od początku goblina w takim pancerzyku. No potem można mniej więcej rozpoznać, jaki poziom przeciwnika jest. Eee, po tym, jakie ma właśnie uzbrojenie. Czy ma jakiś pancerz, może jakieś tarcze, może jakieś bronie lepsze. No mamy dwóch asasynów. Mają one kusze teraz, które strzelają podwójnie. Na dwa bełty są. To, co mnie denerwuje trochę w tej grze, to lekka bezużyteczność tarcz. Eee, Blade of Darkness, nie wiem, czy pamiętacie, o ile oglądaliście. Bo może, może coś, no, no, coś nowi widzowie przyszli na ten kanał. E, Blade of Darkness tarcza służyła idealnie do tego, aby zablokować nadlatującą strzałę. E, w tym przypadku, o, już kolejny ten, teraz dwieście sztuk złota i poziom hard. E, w grze Enclave no tarcza nie ma aż takiego dobrego zastosowania. Nie da się nią mm, zablokować nadlatującej strzały. Kupię sejmitar, e, round shield. No, już trochę śmiesznie to wygląda, to moje uzbrojenie, ale jest mocniejsze. To, co droższe w tej grze, to mocniejsze. Chociaż z tego, co pamiętam, to może to nie jest taka prawda. No, sejmitar jest już mocną bronią. A nie, mamy! Ojej! Przepraszam, karygodny błąd z mojej strony. Kurde, traf nią, no. Można się bronić tarczą, można nadkucnąć, żeby e, tarcza obejmowała większą część naszego, naszej postaci. Przepraszam za ten błąd, ale nie przypominałem sobie niczego w tym rodzaju. Na szczęście błąd szybko naprawiony. Pyk. Pyk. Tam, o, mamy Orka Deathcraftera. Tą mocniejszą wersję. Jak słusznie e, ktoś przetłumaczył, bodajże Silence sześć sześć dziewięć. Fuck, zginąłem. Dobra, będzie szybki restart. No dobra, znowu podejście, kurde, drugie. No, w końcu to jest hard. Popełniłem jeden błąd, że zamiast użyć mikstury, to zacząłem gadać. A propos Orka Deathcraftera. Jak to słusznie Silence sześć sześć dziewięć przetłumaczył, jest to rzemieślnik śmierci, cieśla śmierci. Cieśla śmierci mi najbardziej jakoś odpowiada. Nie wiem czemu.
Kurde, coś mi się z myszką dzieje. I będę musiał załatwić sobie jakąś nową. Bo ta myszka jest straszna. I może ja od razu zajmę się nią. Kurde, mocna bestia. Znowu zginąłem. Dobra ludzie, zaraz wrócę. Miał być krótki odcineczek, a widzę, że będzie dłuższy. Będę musiał jakoś wypełnić ten czas moją gadką. Eee, tak. Kolejny odcinek Enclave będzie właśnie ten. Jeśli dziwicie się, czemu tak ciągle Enclave, to na razie Heretika. Heretika robię w sposób następujący. Najpierw przechodzę daną planszę, odkrywając wszystkie sekrety, a dopiero potem ją e, nagrywam, jak przechodzę. No i tak się składało, że po prostu... E, kurde, nie mogę znowu tutaj zginąć. Wypij, wypij miksturę. Dobrze. Dobra. Nie żyje Stalker. O fuck! O mój Boże. Ale to będzie ciężkie. Proszę, proszę, proszę. Nie traf we mnie, jest. No, teraz jest ciężko. Jeszcze dostałem. Kucnij, no. Jest, udało się. I Heretika dodam prawdopodobnie w piątek, to jest dziś. Także trzymajcie się ludzie, to koniec tego odcinka. Do